Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku, w czasach jeszcze sprzed wielkiego krachu na rynku gier wideo, ogromną popularnością w krajach zachodnich i szczególnie w Stanach Zjednoczonych cieszyły się automaty do gier. W siedemdziesiątym ósmym roku w salonach zaczęło się pojawiać legendarne Space Invaders Taito, w roku osiemdziesiątym Pac-Man Namco, a w osiemdziesiątym pierwszym Donkey Kong Nintendo. Jednak poza maszynami, które osiągnęły największy sukces i które wspominane są aż do dziś, pojawiały się też takie, które nie osiągały tego typu imponujących wyników i które tak szybko jak wchodziły do salonów, tak samo szybko z nich znikały. I tak rzekomo obok innych zapomnianych gier tamtych czasów, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w Portland w stanie Oregon w jednym z tamtejszych salonów gier pojawia się maszyna, która miała powodować choćby ciężkie zawroty głowy, bezsenność, napady lęku, amnezję, a w skrajnych przypadkach doprowadzać graczy do Ta maszyna to Polybius, jeden z najbardziej znanych w popkulturze przykładów miejskich legend dotyczących gier wideo, a jednocześnie jeden z najwcześniejszych z nich. W tym materiale przyjrzymy się kilku takim legendom i zastanowimy się nad tym, jak zmieniały się na przestrzeni lat. Zapraszam na film o grach, z którymi jest coś nie tak. Pierwsza wzmianka o istnieniu automatu z Polybiusem jest datowana na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy i pochodzi z internetowego archiwum coinop kropka org, które katalogizuje wszelkiego rodzaju powstałe na przestrzeni lat arcade'y i zbiera informacje o nich w jednym miejscu. We wpisie można znaleźć jedynie szczątkowe informacje, które bardzo powierzchownie opisują Polybiusa jako wyglądającą nietypowo i abstrakcyjnie grę akcji z pewnymi elementami logicznymi i dowiadujemy się także z niego, że wokół automatu krąży wiele dziwnych plotek. Obok tego niewiele mówiącego mimo wszystko opisu można było znaleźć także rzekomy screenshot z ekranu tytułowego gry, na którym widniało jej logo, liczba kredytów, która zależała od ilości wrzuconych do automatu monet, a także nazwa domniemanej firmy odpowiedzialnej za tę produkcję Zine Slotion Incorporated z datą tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty jeden. Przez pierwsze kilka lat od pojawienia się w internecie tego wpisu wokół Polybiusa narosło mnóstwo różnych legend czy domniemanych opisów tej produkcji i tak w dyskusji prowadzonej na coinop kropka org znajdziemy zarówno sceptyków, którzy wskazywali na brak jakichkolwiek przekonujących dowodów na istnienie gry, ludzi wierzących, że automat rzeczywiście powstał, a nawet rzekomych świadków, którzy mieli tę grę widzieć na własne oczy i którzy ochoczo opisywali, jak ona w zasadzie wyglądała. Polybiusa ze względu na jego design często porównywano do Tempesta Innej gry automatowej z tamtego okresu, którą można określić jako tunelową strzelankę, w której gracz kontrolował bliżej nieokreślony obiekt, a jego celem było pozbywanie się przeszkód nadciągających ze środka ekranu. Niektórzy określali też grę bardzo kolorową, jak na tamte czasy, z wieloma ledwo wychwytywalnymi ludzkim okiem migającymi klatkami, które być może w pewien sposób próbowały przekazać pewnego rodzaju informacje. Wygląd Polybiusa nie stanowi jednak najważniejszej kwestii w tej legendzie, a raczej są nimi domniemane przekazy podprogowe oraz rzekomy wpływ, jaki miały one mieć na graczy. Polybius miał wykorzystywać wyświetlanie na bardzo krótki, wręcz ledwie wychwytywalny przez ludzkie oko czas słów czy fraz podświadomie rejestrowanych przez mózg, co miało mieć wpływ na zachowanie i na charakter grającego. Dobrze wpisywało się to w doniesienia o pojawiających się w tamtych czasach w pobliżach salonów z Polybiusem mężczyznach w garniturach, którzy w zamian za przyjęcie maszyny w lokalach nawet nie oczekiwali zapłaty, a jedyne, czego potrzebowali, to informacje o tym, kto grał w grę, jak długo i jaki miała ona wpływ na taką osobę. Mężczyźni ci, których nazywano też mianem ludzi w czerni, mieli być rzekomo rządowymi agentami i to właśnie ten element scementował legendę i nadał jej ten spiskowy charakter. W opowieściach z tamtych lat Polybius przestał już być zwykłą grą, a według wielu stał się narzędziem, eksperymentem psychologicznym, być może na wzór osławionego tajnego projektu C I A M K Ultra, którego celem było zbadanie możliwości kontrolowania ludzkiego umysłu. Teoria ta głosiła, że rząd Stanów Zjednoczonych wykorzystywał niczego nieświadomych nastolatków do testowania broni psychotropowej, mechanizmów kontroli pracy mózgu, a może nawet, jak twierdzą niektórzy, do rekrutacji utalentowanych jednostek o specyficznych predyspozycjach poznawczych, przy okazji powodując wspomniane wcześniej nieprzewidziane skutki uboczne. I wtedy Polybius tak samo szybko jak się pojawił, niemal tak samo szybko zniknął i do dziś nie zachował się nawet jeden autentyczny automat z grą. Według relacji automaty były obecne w salonach w Portland zaledwie przez miesiąc. Pewnego dnia tajemniczy mężczyźni w garniturach powrócili, zabrali maszyny i wszelki ślad po nich zaginął. Nie pozostały po nich żadne oryginalne egzemplarze, żadne zrzuty romów, żadne schematy czy płyty główne. W zasadzie nic, co mogłoby potwierdzić ich fizyczne istnienie. Przez lata sceptycy zadawali jedno kluczowe pytanie. Skoro gra istniała, to dlaczego nie ma absolutnie żadnych twardych dowodów na jej istnienie? Tu właśnie ta historia staje się jeszcze ciekawsza, bo rzekome dowody, które na przestrzeni lat wypłynęły, zdają się być celowo spreparowane. Po pierwsze, firma Sinnesloschen, widniejąca na rzekomym ekranie tytułowym, to słowo nie jest nawet poprawnym niemieckim wyrażeniem. Wygląda bardziej na celową i zupełnie niepoprawną gramatycznie zbitkę słów Zine, czyli zmysły, oraz lotion, czyli usuwać. Wpisuje się ona dobrze w mroczną historię o kontroli umysłów i grze, która miała zmieniać graczy nie do poznania, ale musicie przyznać, że gdyby za jej powstaniem miał odpowiadać rząd Stanów Zjednoczonych, to najprawdopodobniej byliby oni trochę bardziej subtelni w tej kwestii. Sytuacja wokół firmy stała się jeszcze dziwniejsza w dwa tysiące szóstym roku. Na tym samym forum coinop kropka org, gdzie wszystko się zaczęło, pojawił się nagle człowiek przedstawiający się jako Steven Roach, czyli rzekomy współzałożyciel Zine Slotion. Roach przedstawił bardzo racjonalne wytłumaczenie całej legendy. Twierdził, że firma pochodziła z Czechosłowacji i że chciała wejść na rynek amerykański, a Polybius był prawdziwy, ale został niemal natychmiast wycofany z powodu zbyt intensywnej grafiki wektorowej, która miała spowodować u pewnego trzynastoletniego chłopca w Portland potężny atak epilepsji. W tej wersji ludzie w czerni nie byli agentami rządu, a jedynie pracownikami firmy, którzy w panice próbowali zatrzeć ślady i usunąć wadliwe automaty, zanim doszłoby do potencjalnego pozwu. Wszystkie mroczne efekty jak amnezja czy bezsenność miały być wyolbrzymionymi skutkami ubocznymi złego projektu graficznego, a nie celową kontrolą umysłu. Problem w tym, że historia Roacha, choć wygodnie wszystko tłumaczy, jest tak samo niezweryfikowana jak sama legenda. Nikt nigdy nie udowodnił, że Steven Roach czy czechosłowacka firma Zine Slotion w ogóle istnieli, co mogłoby być swoją drogą całkiem problematyczne, biorąc pod uwagę, jaki system gospodarczy działał wówczas na terenie tego państwa. Po drugie, sama nazwa gry. Polybiusz, od którego najprawdopodobniej się wzięła, był antycznym greckim historykiem, znanym z opracowania tak zwanej szachownicy Polibiusza, czyli pewnego rodzaju metody szyfrowania. Ale co ważniejsze, Polybiusz był zagorzałym orędownikiem dokumentowania historii opartych wyłącznie na faktach, które można zweryfikować i na relacjach naocznych świadków. Ironia polega więc na tym, że imię największego orędownika prawdy historycznej nadano grze, której istnienia nikt nie jest w stanie udowodnić. Czy w takim razie Polybius w ogóle istniał? Niemal na pewno nie w tej formie, jaką opisuje legenda, ale opowieść ta nie wzięła się znikąd. Jest ona prawdopodobnie syntezą kilku prawdziwych, ale nie do końca powiązanych ze sobą wydarzeń z wczesnych lat osiemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w salonach gier w Portland faktycznie działy się dziwne rzeczy. F B I przeprowadzało w tamtym okresie naloty na takie miejsca w ramach walki z nielegalnym hazardem oraz piractwem. Agenci federalni w garniturach, podchodzący do automatów i sprawdzający ich zawartość, byli realnym widokiem, a dla przeciętnego nastolatka silnie mogło to zapadać w pamięć i po latach z łatwością można sobie wyobrazić pewnego rodzaju ich przekształcenie w ludzi w czerni zbierających tajne dane. Dodatkowo wspomniany w legendzie Tempest był grą rewolucyjną, ale też niesamowicie intensywną. Szybkie migoczące linie na ciemnym tle u niektórych graczy faktycznie mogły wywoływać dezorientację, mdłości, bóle głowy, a w skrajnych przypadkach nawet ataki epilepsji. I To właśnie tu prawdopodobnie leży prawdziwe ziarno legendy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku odnotowano co najmniej dwa przypadki nagłych zachorowań nastolatków podczas gry w salonach w Portland, ale jeden z nich dotyczył dwunastoletniego Briana Mauro, który próbując pobić rekord świata w Asteroids po dwudziestu ośmiu godzinach gry dostał silnych skurczów żołądka, jak sam przyznał, z powodu stresu i wypicia zbyt dużej ilości napojów gazowanych. Drugi to nastolatek Michael Lopez, który grając właśnie w Tempesta doznał potężnego ataku migreny, co sam opisywał jako mroczki przed oczami, migające światła i nagłe mdłości. Z niemal stuprocentową pewnością można dziś stwierdzić więc, że Polybius jest zwykłą miejską legendą, połączeniem realnych nalotów F B I, problemów zdrowotnych wywoływanych przez nową technologię oraz ogólnej paniki moralnej rodziców, którzy bali się wpływu, jaki gry wideo mają na ich dzieci. Legenda stała się tak potężna, że na przestrzeni lat powstało wiele prób jej rekonstrukcji bazujących na mglistych opisach rzekomych świadków. Najsłynniejsze z nich to psychodeliczna produkcja Jeffa Mintera, wydana w dwa tysiące siedemnastym roku na PlayStation cztery i kompatybilna z goglami V R, a także wersja gry na P C ty, którą właśnie oglądacie, a która dostępna jest do pobrania z internetu za darmo. Historia Polybiusa pokazuje, jak strach przed nieznanym i przed ogromem internetu mogą stworzyć mit, który żyje własnym życiem, ale to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Świat gier skrywa znacznie mroczniejsze opowieści, które wykraczają poza salony arcade'owe i często wkraczają także do naszych domów. Koniec lat dziewięćdziesiątych to schyłek ery automatów. Rynek został zdominowany przez konsole domowe i, co ważniejsze dla tej historii, przez urządzenia przenośne, a żadne nie zdefiniowało tej dekady tak jak Game Boy Nintendo i absolutny fenomen, jakim w dziewięćdziesiątym szóstym roku stały się gry Pokémon Red i Green. Strach, który w przypadku Polybiusa był zewnętrzny, związany z tajemniczą maszyną i rządowymi agentami, teraz ewoluował. Zagrożenie nie stało już obok gdzieś w salonach gier, a było w samym kartridżu. Jeśli ktokolwiek z was grał w pierwszą generację Pokémonów lub w późniejsze jej reinterpretacje, to na pewno musi pamiętać Lavender Town. Było to miejsce zupełnie inne niż radosne Pallet Town czy tętniące życiem Celadon City. Lavender Town było swego rodzaju miastem cmentarzem, gdzie gracze odkrywali, że Pokémony mogą umrzeć. Tym, co jednak najbardziej odróżniało to miejsce od innych lokacji z gry, była niepokojąca Atonalna muzyka w tle i to właśnie ona miała być odpowiedzialna za wiele niewytłumaczalnych incydentów, do których rzekomo miało wśród grających w Pokemony dochodzić. Legenda, która eksplodowała w internecie około dwa tysiące dziesiątego roku, głosiła, że tuż po japońskiej premierze gier w dziewięćdziesiątym szóstym roku odnotowano drastyczny wzrost ciężkich zachorowań wśród dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat. Według tej opowieści dzieci miały skarżyć się na potworne bóle głowy, bezsenność i stany lękowe, a w skrajnych przypadkach niektóre z nich miały odbierać sobie życie. Przyczyną miała być właśnie oryginalna ścieżka dźwiękowa z Lavender Town. Twierdzono, że japońskie wersje Red i Green zawierały specyficzne, wysokie częstotliwości i tak zwane dźwięki binauralne, niesłyszalne dla ukształtowanych uszu dorosłych, ale rzekomo dewastujące dla rozwijających się mózgów dzieci. Dowodem w sprawie miało być to, że muzyka ta została rzekomo po cichu zmieniona w późniejszych japońskich wydaniach oraz w międzynarodowych wersjach Red i Blue, które trafiły do Stanów Zjednoczonych i Europy. W odróżnieniu od Polybiusa, którego nikt nigdy nie widział, tutaj dowody były na wyciągnięcie ręki, bo każdy mógł wejść na YouTube, odsłuchać rzekomą oryginalną wersję i samemu dojść do wniosku, czy powoduje to jakiegoś rodzaju niepokój. Historia ta jednak zupełnie jak poprzednia jest w całości nieprawdziwa i jest jedynie wynikiem siania dezinformacji. Cała opowieść o fali samobójstw jest w stu procentach zmyślona. Nie istnieją żadne dane, raporty policyjne ani doniesienia medialne z dziewięćdziesiątego szóstego roku, które potwierdzałyby taką tragedię. Podobnie jednak jak w przypadku Polybiusa, legenda ta nie wzięła się z niczego, a oparta jest na dwóch solidnych ziarnach prawdy. Po pierwsze, muzyka z Lavender Town w japońskich wersjach Red i Green naprawdę jest inna i faktycznie została zmieniona na potrzeby późniejszych wydań. Jest sporo ostrzejsza, bardziej chaotyczna i zawiera pewne wyższe częstotliwości, a potwierdzają to wszelkiego rodzaju analizy spektrograficzne dźwięku. Nie były to jednak żadne fale kontrolujące umysł, a najprawdopodobniej zwykłe, źle zmasterowane audio, które złagodzono w późniejszych wersjach, bo było po prostu irytujące. To, co wydaje się być jednak ciekawsze i co musiało mieć dużo większy wpływ na popularność tej historii, to fakt, że w tamtym okresie naprawdę doszło do masowej paniki zdrowotnej związanej z Pokemonami, która wstrząsnęła Japonią, tyle że nie chodziło o grę. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wyemitowano niczym nie wyróżniający się od reszty odcinek anime Pokémon o tytule Elektryczny Żołnierz Porygon, który zawierał jedną intensywną, kilkusekundową scenę z migającymi na przemian czerwonymi i niebieskimi efektami stroboskopowymi. I skutki były natychmiastowe, a ich skala naprawdę przytłaczała, bo blisko siedemset japońskich dzieci trafiło do szpitali z objawami padaczki fotogennej, zawrotami głowy i mdłościami. Incydent ten, znany jako Pokémon Shock, był międzynarodowym skandalem i doprowadził do ścisłych regulacji dotyczących efektów stroboskopowych w w japońskiej telewizji. Legenda Lavender Town jest więc idealnym przykładem ewolucji miejskich legend w grach wideo. To mit, który co prawda powstał po wielu latach od domniemanego incydentu, ale łączył ze sobą prawdziwe, choć niekoniecznie powiązane ze sobą fakty, niepokojącą muzykę z gry oraz realną histerię zdrowotną wywołaną przez emisję niesławnego odcinka. To już nie strach przed rządowym eksperymentem jak w Polybiusie, ale raczej przed samym kodem, przed cyfrowym plikiem audio, który może nas fizycznie skrzywdzić w naszym własnym domu. Ale co by było, gdyby ten kod był świadomy? siódmego września dwa tysiące dziesiątego roku na four chanie w dziale poświęconym zjawiskom paranormalnym pojawia się seria postów od użytkownika o pseudonimie Jadusable. Opowiada on prostą historię. Jest studentem, który na wyprzedaży garażowej kupił od tajemniczego starszego mężczyzny kartridż z grą The Legend of Zelda Majora's Mask na Nintendo sześćdziesiąt cztery, którego stan można było określić jako mocno średni, a opisany był on jedynie czarnym markerem jako Majora. Jadusable wrócił do domu i uruchomił grę, a w menu zobaczył jeden istniejący plik zapisu o nazwie Ben, który postanowił zignorować i stworzył własny plik o nazwie Link. Od tego momentu w grze zaczynają dziać się nie do końca przewidziane przez autorów rzeczy. Postacie niezależne w grze, które zgodnie z nazwą pliku zapisu powinny zwracać się do gracza Link, zamiast tego mówiły do niego Ben. Teksty często pojawiały się w złych miejscach i były kompletnie zgliczowane, a ścieżka dźwiękowa zaczęła się dziwnie zacinać. Zirytowany Jadusable postanowił wykasować plik Ben, myśląc, że to on w jakiś sposób powoduje błędy i choć początkowo plik zniknął, to gdy zrestartował konsolę, Ben wrócił. To, co odróżniało jednak historię nawiedzonego karta z Majorą od setek innych tego typu legend, to fakt, że Jadusable dostarczał namacalnych i bardzo przekonujących jak na tamte czasy dowodów. ósmego września na kanale YouTube o tej samej nazwie opublikował pierwszy film day four kropka W M V, w którym użytkownicy mogli na własne oczy zobaczyć wszystkie dziwne rzeczy, które działy się z tą grą. Link w kompletnie zgliczowanym Clock Town, gdzie muzyka Song of Healing nagle zaczyna grać od tyłu, dziwne teksty pojawiające się znikąd, a przede wszystkim statua Elegy of Emptiness, czyli posąg, który w normalnych warunkach jest pasywnym obiektem, a który w tym przypadku pojawia się sam z siebie, obracając się powoli i śledząc każdy ruch gracza. Link przez kilka chwil jest teleportowany z miejsca na miejsce, by na końcu filmu pojawić się w kluczowym miejscu gry, jakim jest szczyt wieży zegarowej w Clock Town, gdzie kilkukrotnie staje w płomieniach, a oczom gracza ukazuje się wiadomość o treści „Spotkał cię straszliwy los, prawda?”
W przeciwieństwie do omawianego Polybiusa czy Lavender Town, które były tylko zwykłymi legendami, historia o nawiedzonej Majora's Mask działa się tu i teraz, a użytkownicy four chana byli świadkami tego, jak rozwija się na ich oczach. Osoby, które były świadkami rozwoju całej tej historii, zachodziły w głowę, jak to możliwe, że gra jest popsuta w taki sposób i wiele osób uważało, że tym razem musi to być rzeczywiście prawda.
Chwilę później Jadusable publikuje na swoim kanale kolejny film pod tytułem ben kropka W M V, który zaczyna się od pokazania kompletnie zgliczowanego Linka, wciąż nawiedzonego przez wspomniany wcześniej posąg.
Link natrafia też na wyjątkowo niepokojąco wyglądające w tym kontekście postacie, które także zdają się go obserwować i niespodziewanie znów staje w płomieniach.
Pokazuje tam jednak też przede wszystkim, jak gra topi jego postać w morzu, a posąg wszystko obserwuje, a na końcu na ekranie wyboru zapisu pojawia się nowa wiadomość o treści Ben utonął. Ta informacja jest w tej historii chyba najbardziej kluczowa.
To odkrycie nadało złowieszczy sens wszystkim przerażającym obrazom, które widział Jadusable, a zwłaszcza powracającemu motywowi topienia Linka, ale to właśnie wtedy, gdy publiczność myślała, że rozumie już, z czym ma do czynienia, nastąpił prawdziwy przełom, który odróżnił Ben Drowned od wszystkiego, co było wcześniej, bo byt znany jako Ben nie był już w kartridżu. On uciekł. W pewnym momencie Jadusable opublikował plik tekstowy, w którym wyjaśnił, że Ben, czy też jego duch, wydostał się z gry, przejął jego komputer i zaczął komunikować się ze światem zewnętrznym, a zrobił to infekując popularnego chatbota Cleverbot i wówczas granica między fikcją a rzeczywistością już całkowicie się zatarła. Dla tysięcy ludzi śledzących tę historię na żywo był to moment przełomowy. Ludzie masowo zaczęli wchodzić na stronę Cleverbota i na własną rękę próbowali porozmawiać z chłopcem. Wyobraźcie sobie przerażenie, jakie musieli czuć, gdy na pytanie kim jesteś, bot odpowiadał Ben, lub gdy na wpisanie nie powinieneś był tego robić, bot odpowiadał
Spotkał cię straszliwy los, prawda?
Niedługo potem Jadusable zniknął, a jego konto na YouTube zamilkło. Pozostawił on po sobie jednak jedną z najbardziej wpływowych i przerażających legend w historii internetu. Ale jak było naprawdę? Historia ta okazała się być genialnie skonstruowaną fikcją, a po latach, gdy dobiegła końca, sam autor, student o nazwisku Alex Hall, przyznał się do wszystkiego. Hall użył emulatora Project sześćdziesiąt cztery oraz kodów GameShark, by celowo zepsuć grę i wywołać wszystkie te niepokojące glitche. Następnie nagrał materiał i zmontował go w taki sposób, by stworzyć iluzję nawiedzonego kartridża. A Cleverbot oczywiście nie był opętany.
Ale to był chyba w ogóle najbardziej genialny element planu Halla. Wiedząc, że Cleverbot jest sztuczną inteligencją, która uczy się na podstawie rozmów z użytkownikami, Hall po prostu trenował bota i tysiące razy wpisywał te same frazy kluczowe i odpowiedzi, aż algorytm nauczył się je kojarzyć i powtarzać, a użytkownicy, którzy sami wpisywali te frazy, nieświadomie tylko potęgowali ten efekt. Ben Drowned na zawsze zmienił zasady, jakimi kierowały się miejskie legendy w świecie gier wideo i udowodnił, że historia nie musi być już tylko opowiadana, a może być realnie doświadczana. Przeszliśmy więc od fizycznej maszyny, którą rzekomo sterował rząd, przez niebezpieczny kod, który fizycznie nas krzywdził, aż do świadomego ducha w grze, który aktywnie wchodził z nami w interakcję, ale we wszystkich tych przypadkach wciąż mieliśmy narratora. Mieliśmy świadków z Portland, mieliśmy anonimowe opowieści z Japonii i mieliśmy Alexa Halla, czyli bardzo konkretną postać, która prowadziła nas za rękę przez swoją historię. Co się stanie, gdy usuniemy tego pośrednika?
Alright, so uh, this is just to um, prove to you that I'm not lying about this game that I found.
dwunastego marca dwa tysiące siedemnastego roku na platformie YouTube pojawia się kanał o nazwie Petscop, gdzie wrzucony zostaje jeden film o tej samej nazwie. Na pierwszy rzut oka to raczej typowy, klasyczny let's play. Słyszymy mężczyznę, który przedstawia się jako Paul i mówi, że nagrywa to wideo dla kogoś konkretnego, aby pokazać mu dziwną grę, w której posiadanie rzekomo wszedł. Gra ma być niedokończonym tytułem z pierwszego PlayStation z dziewięćdziesiątego siódmego roku, stworzonym przez fikcyjne studio Garalina i początkowo wygląda dosyć niewinnie. Jest kolorowa i w pewien sposób urocza, choć nieco dziwaczna, a jej celem jest bieganie małym, żółtym, humanoidalnym stworkiem i łapanie zwierzątek. Paul wyjaśnia jednak, że do gry dołączona była notatka, która mówi, że w jednym z pomieszczeń należy wprowadzić specjalną kombinację klawiszy, co autor oczywiście robi, a później zaczynają dziać się pewne niepokojące rzeczy. Przyjemna do tej pory muzyka milknie, a Paul trafia do miejsca nazwanego New Maker Plain, czyli pewnego rodzaju mrocznej, pustej, trawiastej równiny spowitej wieczną nocą, która zdecydowanie odstaje od tego, do czego zdążyliśmy się dotychczas przyzwyczaić, a jedyne co słyszymy to niepokojący odgłos kroków gracza. Gdy Paul eksploruje to miejsce, odkrywa, że ten świat nie jest po prostu zwyczajnie pusty, a pełen jest mrocznych sekretów czy dziwnych obiektów, takich jak choćby wielkie dziwaczne narzędzie, któremu można zadawać pytania, a które będzie na nie w enigmatyczny sposób odpowiadać. Szybko staje się też jasne, że Paul nie jest w tej grze sam. W świecie New Maker Plain pojawia się inna, tajemnicza, zielona postać, którą społeczność nazwie Marvin, a który zachowuje się jak inny gracz lub zaawansowany N P C, ale komunikuje się w dziwny, zepsuty wręcz sposób. Co więcej, Paul odkrywa, że celem tej gry jest znalezienie i złapanie postaci o imieniu Kerr, rzekomo zaginionego dziecka, i poddanie jej procesowi, który gra nazywa odrodzeniem. Najważniejsze dla nas są jednak fakty, które internet odkrył w Petscop niemal natychmiast, a które są dużo bardziej przerażające i realne, niż mogłoby się wydawać. Publiczność połączyła nazwę Newmaker Plain z prawdziwą, makabryczną tragedią, która wydarzyła się w dwutysięcznym roku, a której ofiarą była dziesięcioletnia dziewczynka Candace Newmaker, która zmarła w wyniku pseudonaukowej serii terapeutycznej mającej na celu wyleczyć ją z pewnego rodzaju zaburzenia przywiązania. Odniesienia w grze były niezaprzeczalne. Jedna z lokacji w Petscop nazywa się Quitters Room, czyli pokój tego, kto zrezygnował, a tak właśnie pseudoterapeuci mieli nazywać Candace, gdy ta podczas sesji przestała walczyć o życie. Ten związek z realnym koszmarem, który wydarzył się naprawdę, sprawił, że Petscop eksplodował, a niektórzy wychodzili z założenia, że oglądają grę stworzoną przez mordercę, ale historia ta była znacznie głębsza. Filmów z Petscop było później na kanale sporo więcej i często zamiast odpowiadać na wcześniej już postawione pytania, dokładały tylko nowych. W pewnym momencie w opisach pod filmami zaczynają pojawiać się dziwne komunikaty. Dowiadujemy się, że tajemnicza rodzina przejęła kanał, wideo zaczyna być cenzurowane, na fragmentach rozgrywki pojawiają się wielkie czarne bloki, a dźwięk jest wyciszany, tak jakby Paul odkrył coś, czego rodzina nie chciała, byśmy zobaczyli. Po filmie Petscop czternaście dzieje się coś dziwnego, bo znika z nich dotychczasowy komentarz Paula, a od tego momentu aż do końca serii my, widzowie, zostajemy sami i oglądamy głównie stare, zepsute nagrania demo rzekomo odnalezione w kodzie gry. Oczywiście Petscop nigdy nie był prawdziwą grą na PlayStation, a jest to jedynie dzieło fikcji stworzone od podstaw przez jednego człowieka, Toniego Domenico, który po zakończeniu serii w dwa tysiące dziewiętnastym roku potwierdził swoje autorstwo. Domenico stworzył całą grę, skomponował niepokojącą ścieżkę dźwiękową i perfekcyjnie wyreżyserował serię tak, by symulowała znalezione nagrania. A co z Candace Newmaker? Cóż, tu właśnie Petscop staje się czymś więcej niż standardową creepypastą. Gdy historia stała się wiralem, autor zaniepokoił się, że ludzie spłycają jego dzieło do gry o morderstwie. Zaktualizował więc opis kanału, wyjaśniając, że choć odniesienia do tragedii Newmaker były celowe, to gra nie jest jej odtworzeniem. Petscop użył tej prawdziwej tragedii tylko jako tematycznego punktu odniesienia dla znacznie głębszej, fikcyjnej historii o traumie międzypokoleniowej, przemocy i cyklach, które powtarzają się w rodzinie Paula, Marvina i innych postaci uwięzionych w grze. To legenda, która nie tylko zaciera granice między fikcją a rzeczywistością, ale także między interpretacją publiczności a intencją autora, a która dodatkowo stała się w pewnym sensie także formą sztuki.
W tym materiale prześledziliśmy, jak legendy miejskie o grach wideo zmieniały się na przestrzeni lat. To, na czym najbardziej zależało mi w tym filmie, to niekoniecznie na chęci opowiedzenia każdej ze wspomnianych historii, a bardziej na próbie pokazania, jak tego typu legendy miejskie o grach wideo ewoluowały na przestrzeni lat i tak przeszliśmy od lat osiemdziesiątych i strachu przed rządowymi eksperymentami ukrytymi w automatach, przez lęk przed samym kodem, który mógł nas fizycznie skrzywdzić, aż po erę creepypast, gdzie świadomy byt wchodził z nami w pewien sposób w interakcję, kończąc na Petscop, złożonym psychologicznym horrorze, który udowodnił, że coś tak prostego jak internetowa legenda może być także dziełem sztuki. Te historie pokazują też, że miejskie legendy nie są tylko straszakami, a pełnią rolę pewnego rodzaju lustra i odzwierciedlają lęki swoich czasów. Kiedyś baliśmy się rządu i zimnej wojny, później nowej, nieznanej technologii, a dzisiaj boimy się, że w zalewie informacji nie jesteśmy już w stanie odróżnić, co jest prawdą, a co tylko przerażająco dobrze skonstruowaną grą.